Dzień dobry Podlaskie, Przemysław Sarosiek. Proszę Państwa, zachęcam do subskrybowania, lajkowania, oglądania, udostępniania i mam nadzieję, że dzięki temu Państwo będziecie na bieżąco z informacjami. A dzisiaj, dzisiaj tematem gmina Grabówka. To taka nowa gmina, która powstała po odłączeniu, właśnie po podziale gminy Supraśl. Istnieje od pierwszego stycznia i mimo że mamy dzisiaj osiemnastego stycznia, dzieje się już całkiem, całkiem sporo w tej gminie. Ano mianowicie powstała, zaczęła działać, ogłosz, wiadomo kiedy będą w niej wybory, wybory odbędą się w niej szesnastego marca, a dwa tygodnie później, jeśli nie zostanie wybrany w pierwszej turze wójt, a wszystko wskazuje na to, że może nie zostać wybrany, no to pojawi się, będą kolejne wybory, na których wyłonimy, wybierzemy wójta. No i oprócz tego będzie piętnastoosobowa Rada Gminy, którą również można będzie wybrać. Kandydaci już zaczynają być zgłaszani, ale komitety jeszcze nie są zarejestrowani. Dlaczego ta gmina jest taka istotna? Bo to nieduża gmina, jedna z mniejszych w Polsce, na Podlasiu, na pewno najmłodsza. Liczy sobie około dziesięć tysięcy mieszkańców, więc całkiem sporo. Pod kątem powierzchni nie specjalnie duża, ma kilka wiosek, kilka siół. Ogólnie mieści się na wschodniej stronie Białegostoku, między właśnie Białymstokiem a granicą, w kierunku granicy z Białorusią. Dlaczego ta gmina jest taka istotna? No mianowicie dlatego, że przez wiele, wiele lat walczyła, właściwie część aktywistów tej gminy walczyła o to, żeby się od Supraśla oddzielić, ponieważ gmina Supraśl bardzo źle, tak twierdziła ta część aktywistów, ją traktowała, nie doinwestowała, a tam właśnie w tej gminie mieści się wiele zakładów przemysłowych, wiele sklepów, wiele pawilonów handlowych, no i osiedla mieszkaniowe, które generalnie uchodzą za sypialnię Białegostoku. Mieszka tam wiele ważnych i ciekawych osób. Rektorzy, profesorowie, prawnicy, mieszka między innymi wojewoda podlaski. Mieszka też kilku byłych biznesmenów, były marszałek województwa, kilku policjantów, ważnych policjantów byłych i obecnych. Sporo osób, taki, hmm, jakbym miał porównać, podlaski Konstancin albo podbiałostocki Wilanów, jak Państwo wolicie. Dlaczego ta gmina jest teraz taka ciekawa? Po pierwsze, bo nietypowe osoby te będą w niej kandydowały. Mianowicie zgłosił swoje kandydowanie nie byle kto, bo europoseł. Proszę Państwa, w zasadzie były europoseł, były reprezentant kraju, była, a w zasadzie może i aktualna legenda Jagiellonii, Tomasz Frankowski. Tak, bardzo znany piłkarz, przed laty bardzo lubiany i sympatyczny. Ostatnio zaczął angażować się w politykę, przez pięć lat był w Brukseli. Nie został wybrany teraz w ostatnich wyborach, które odbyły się latem dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a ponieważ mieszka w Grabówce, więc ogłosił, że chce kandydować na wójta tej gminy. Po co mu to? Nie mam bladego pojęcia, ale tak ogłosił. Obok niego stał wojewoda, po drugiej stronie Marszał, mi, przepraszam, minister spraw wewnętrznych i administracji Tomasz Siemoniak, który akurat tego czasu odwiedzał Grabówkę i postanowił się tam pofatygować, a akurat za powołaniem tej Grabówki, tej gminy, uniezależnieniem się właśnie stała Platforma Obywatelska, konkretnie rząd Donalda Tuska, który uparł się i troszkę na szybko i po, na skróty powołał tę gminę bez przeprowadzania referendum. Stąd pojawi się, pojawia się problem, czy ta gmina została powołana legalnie, bo wątpliwości w tym, w tym zakresie są i to są całkiem uzasadnione. Zajmować, zajmować się tym będą w najbliższym czasie pewnie kilka sądów. Może się okazać, że te wybory, które państwo będziemy, odbędą się w marcu, a które gmina, która powstała już od stycznia, może się okazać, że no cóż, te czynności prawne nie są ważne i za jakiś czas, krótszy lub dłuższy, może się okazać, że gmina, gmina Grabówka jest, działa, ale jej nie ma. No ale na razie póki co jest. No i zgłosił się, jak powiedziałem, Tomasz Frankowski, który od razu dostał poparcie Platformy Obywatelskiej. No i było wielkie zaskoczenie, ponieważ tak się złoży, składa, że wśród aktywistów, którzy byli za tym, żeby gmina Grabówka powstała, była osoba, która uchodziła za wielkiego, wielką sympatyczkę Platformy Obywatelskiej, która była wielkim, wielką zwolenniczką, była radną zresztą z ramienia tej partii Komitetu Tadeusza Truskolaskiego, Katarzyna Todor, Todorczuk. Otóż ta pani, pani Katarzyna też mieszka w Grabówce i ona również ogłosiła, że będzie kandydowała, więc będziemy już mieli dwóch kandydatów z siły przewodniej, czyli z Platformy Obywatelskiej. I to zanosi się, że nie jest jeszcze koniec, dlatego że z tego, co mi wiadomo, to i PiS zamierza zgłosić jakiegoś swojego kandydata, więc jakiegoś kandydata prawicowego, czy on będzie oficjalnie startował z Komitetu Wyborczego PiS, czy jakiegoś własnego lokalnego komitetu, który uzyska poparcie PiSu, tego nie wiem, ale z całą pewnością się pojawi. Ponieważ w tym, w tej miejscowości mieszka wielu celebrytów, jak już wspomniałem, może się okazać, że zgłosi się jeszcze kilku, skoro Tomasz Frankowski, piłkarz, biznesmen, europoseł, stwierdził, że ma talenty na to, żeby zarządzać gminą, czyli de facto, no przepraszam, bycie w samorządzie to nie to samo, co rządzenie, gra w piłkę nożną albo zarządzanie własnym biznesem. No to może się okazać, że ktoś, na przykład któryś z profesorów, któryś z, tam mieszka też między innymi jeden z dziekanów Uniwersytecie, na Uniwersytetu Medycznego, zdecyduje się tam kandydować. A kto wie, chociaż na razie się od tego odżegnuje, może zdecydować się tam również inny, bardzo znany mieszkaniec gminy Grabówka. Ano mianowicie Zenon Martyniuk, bo on tam właśnie mieszka i on również mógłby się zdecydować, chociaż jak na razie mówi, że ani on, ani jego żona nie mają kompetencji i charakteru i chyba chęci do tego, żeby zostać. No i tym się chyba różni od Tomka Frankowskiego, że, że on wie, że yy, odkrył w sobie, że nie ma pojęcia o tym, jak, jak się takim zadaniem zajmować. Jest świetny w śpiewaniu, świetny w muzyce, w występach. Hm.
No cóż, dobrze jest znać swoje ograniczenia, ja też je znam, w związku z tym ja na przykład kandydował nie będę. Ale jeśli mieszkacie Państwo w Grabówce albo chcielibyście mieszkać, bo bycie wójtem nie wymaga mieszkania w tej konkretnej miejscowości, to możecie się Państwo zgłosić. W końcu każdy z nas nosi buławę wójta w plecaku. Gmina nieduża, ale taka w sam raz, przy granicy, jeszcze nie z, bez kredytów, jeszcze bez żadnych pożyczek, dopiero świeżo co powstała, taka galanta, do, w sam raz do powołania. Gdybyście Państwo chcieli, bardzo serdecznie zapraszam, zostańcie, zgłoście się, wybory czternastego marca, można będzie kandydować. A gdybyście Państwo jednak stwierdzili, że nie, to trochę za wysokie progi, to można zostać zawsze radnym w Grabówce, albo prawdopodobnie pod koniec marca, kilkanaście dni później, bo jeszcze rząd nie ogłosił terminu tych wyborów, możecie Państwo zostać radnym w gminie Supraśl, bo oddzielenie gminy Grabówka od gminy Supraśl wywołało jeszcze jeden skutek. Ano mianowicie taki, że w Supraślu rozwiązano Radę Miasta i teraz w Radzie Miasta jest jedna osoba. Wiktor Grygiencz, który jest jednoosobową Radą Miejską. Można powiedzieć, no, no i coś się stało, zdarza się czasami takie przypadki. Tak, rzeczywiście się zdarza, tylko że Donald Tusk, powołując akurat tego dżentelmena na jednoosobową Radę Gminy, miał szczególne poczucie humoru. Dlatego, że Wiktor Grygiencz, poza tym, że jest osobą no, już po siedemdziesiątce, no ale polscy politycy po siedemdziesiątce robią dobrą karierę, wystarczy spojrzeć na Jarosława Kaczyńskiego, Donalda Tuska, no Donald Trump, Joe Biden, przecież to są postacie, które są <laughs> grubo po siedemdziesiątce. To cóż, no ta siedemdziesiątka to jeszcze nie taka granica. Tylko problem polega na tym, że Rafał Grygiencz był burmistrzem Supraśla i przegrał wybory. Trzeba trafił z Rafałem, z Radosławem Dobrowolskim, obecnym burmistrzem. To na pewno powoduje, że będzie to dobra i fajna współpraca. Te trzy miesiące mogą być bardzo burzliwe, mimo że panowie oficjalnie głoszą, że będą ze sobą współpracowali, to ja pozwolę sobie pozostać mimo wszystko sceptyczny. Na razie gmina Supraśl, właściwie miasto Supraśl weszło w nowy rok bez budżetu. Nie wiem, czy już ten budżet został jednoosobowo między Wiktorem Grygiencem i, i Wiktorem Grygiencem przegłosowany, czy może była rozbieżność jakaś w tym zakresie, trudno mi powiedzieć. W każdym razie będę, kiedy będę miał okazję, to o tym Państwa powiadomię. Na tą chwilę, ale gdybyście Państwo chcieli uczestniczyć w akcie wyborczym, to pod koniec marca, jeśli nie w Grabówce, to w gminie Supraśl gorąco zapraszam. Warto jest kandydować, dał nam przykład Tomasz Frankowski, jak kandydować mamy, więc kandydujmy, kandydujmy. Co ty możesz zrobić dla swojej gminy? Kandyduj.